Cześć i czołem. Dzisiaj opowiem...
Klucki z rosołem.
Dokładnie, cześć i czołem, krótkim rosołem. W dzisiejszym filmie opowiemy Wam, czemu nas nie ma na TikToku i jakie mamy w ogóle przemyślenia na ten temat. Podzieliliśmy sobie ten film na cztery punkty. Pierwszy to będzie TikTok w Stanach, czyli co się dzieje z TikTokiem obecnie w Stanach Zjednoczonych. Druga to stabilność platform i dlaczego warto mieć swoje konto na dwóch miejscach, swoje media, swój kanał dotarcia do w dwóch miejscach. Po trzecie, uciekniemy trochę od tego tematu TikToka i powiemy trochę o zmianach, które się dzieją teraz na Instagramie, dosyć istotnych zmianach. I na końcu właśnie dojdziemy do tego tematu, czemu nie ma nas na TikToku i czemu raczej nas przynajmniej w najbliższym czasie tam nie będzie. Po pierwsze to sytuacja TikToka w Stanach, o tym chcieliśmy pogadać, bo teraz się dzieje bardzo dużo i może być to trochę przełomowy moment ze względu na to, że trwają teraz decyzje i amerykański rząd podejmuje decyzję, czy w ogóle TikTok będzie w Stanach legalny, czy ta aplikacja będzie w ogóle w Stanach działać. Ze względu na to już, już jakby kiedyś takie były głosy o tym, teraz jest to naprawdę rozkręcone na grubo. Ze względu na to, że no jakby rząd amerykański ma bardzo duże podejrzenia, graniczące z pewnością, że w wgląd w statystyki i w ogóle we wszystko, co się dzieje w TikToku, ma rząd chiński, więc oni by nie chcieli, żeby jakikolwiek inny rząd, szczególnie takiego mocarstwa jak Chiny, miał wgląd w wszystkie dane, bo oznacza to, że ma wgląd w to, co oglądają Amerykanie na TikToku. A jeżeli mają wgląd w te dane, to mogą, mając takie dane, mogą różne rzeczy z nimi zrobić. To już pomyślcie sobie, że macie jedną wielką platformę, którą ogląda tak mnóstwo ludzi i to wy decydujecie tak naprawdę, jakie treści im się wyświetlają. Dlatego mm, teraz jest taka sytuacja, że mm, zostali podstawieni, TikTok został postawiony trochę pod ścianą i teraz nie wiem, czy to całość, czy część udziałów muszą, żeby w ogóle móc istnieć na amerykańskim rynku, muszą część swoich udziałów e, oddać w ręce mm, firm amerykańskich po to, żeby móc być e, w Stanach po prostu.
W Stanach.
I w ogóle ciekawe, czy przy tak już rozkręconej platformie, czy to, że ich nie będzie w Stanach, będzie miało w ogóle jakikolwiek wpływ na TikToka w innych krajach, jak myślisz?
Mogą inne kraje mieć ten, mogą inne kraje z tego też zobaczyć i też mogą po prostu um, wziąć przykład z, ze Stanów. I też tak może się stać w innych krajach. Więc tak mi się wydaje, że tak, może tak być.
Okej.
Ale może, może nie wszyscy i ten, może to tylko dla niektórych, ale nigdy nie wiemy.
No, mi się wydaje, że, że jakby inne kraje za to nie pójdą, jakby to zostaje bez zmian. Jestem ciekawy po prostu, jak sama aplikacja, jakby to pozbawienie apki, znaczy tak, gdyby to była jakby aplikacja, która się jakby rozwija dopiero, to pozbawienie ich takiego rynku amerykańskiego, czyli tak ogromnego rynku, jednego z największych, to wydaje się, że to był duży cios. Ale biorąc pod uwagę, że oni już są rozkręceni i w innych krajach ten biznes się bardzo dobrze kręci, to wydaje mi się, że no wiadomo, że to będzie dla nich lipa, ale no uciągną to, nie? I jakby No pytanie, bo wtedy tą lukę na amerykańskim rynku będzie musiała zastąpić jakaś inna apka, nie? No bo jakby życie, świat nie lubi próżni, więc jakaś inna apka musiałaby powstać za ich miejsce i ciekawe, czy to będzie, co to będzie, nie? Czy ludzie się przerzucą na przykład na jakąś apkę, która jest teraz, czyli na przykład na Instagrama, bo on też ma rolki, albo na YouTube'a, który też ma, yy, no powiedzmy, że ma te shorty, one są troszeczkę, to jest inny trochę format, bardziej Instagram trochę przypomina te, to, co jest na TikToku. No i ciekawe, co, co się z tym stanie, nie? No bo też ci twórcy, którzy tam są, też będą musieli gdzieś pójść.
To pokazuje, że warto być na na przykład dwóch platformach, a może nawet nie stricte platformach, tylko na przykład mieć newslettera, czyli mieć bazę mailingową. E, niby to takie ten, niby a co tam te maile, już teraz nikt maili nie czyta i tak dalej, i tak dalej, ale ja jak mam już newsletter już bardzo długi czas, od samego początku jak jest Umiem w media, no to myślę, że mam dużo jakby feedbacku z newslettera, ludzie też czasami odpisują na, na, na te maile, odczytują, jakby mam wskaźnik kliknięć i tak dalej, więc też widzę, że te maile są odczytywane. Newsletter jest takim fajną, jakby fajnym narzędziem do tego, żeby właśnie mieć tą bazę i w momencie, kiedy cokolwiek się stanie i tak dalej, no to właśnie mamy tą bazę. Czy prowadzimy jakąś kampanię na właśnie na naszym głównym medium jest Instagram, teraz zaczyna być powoli YouTube, więc warto mieć na przykład, jak prowadzić jakąś kampanię, no to wszystko potem jest na platformie jednej prowadzonej i nagle mamy awarię, tak jak była ostatnio awaria Instagrama, że przez cztery godziny, pięć godzin nie działała, nie działała platforma, no i teraz w momencie, kiedy ktoś prowadzi jakąś kampanię, no to może być przez to w tyłku. <laughs> I, i warto właśnie mieć na uwadze to, żeby po prostu em, mieć różne takie cele dotarcia do, do tych swoich klientów, potencjalnych klientów i odbiorców.
No, dokładnie.
I właśnie my mamy newslettera, czyli też właśnie mamy bazę mailingową, którą cały czas zbieramy. I mamy, teraz zaczynamy tutaj działać na, na YouTubie. No pewnie jest ciężko.
No generalnie wielu twórcom się pewnie teraz tyłek pali, szczególnie tym, którzy właśnie nie myślą o tym, żeby jakoś dywersyfikować te swoje działania i właśnie odpalić sobie właśnie, jeżeli ktoś już jest takim wielkim twórcą i nie pomyślał o tym, żeby odpalić sobie jakiś drugi kanał, nie wiem, na YouTubie albo odpalić sobie konto na Instagramie i tam zbierać sobie po prostu swoją społeczność, żeby była w innym miejscu, no to jeżeli faktycznie do tego dojdzie, bo wiadomo, że może być w różnym, może okazać się, że nic się nie stanie i to było tylko jakby straszenie i jakby temat umilknie i TikTok będzie sobie działał dalej tak, jak sobie działa, no to będą w czapie, nie? Możemy przejść płynnie do punktu numer trzy, a punkt numer trzy to jest o Instagramie, tak? Co się dzieje, Sonic, na Instagramie? Bo się dzieją zmiany, zmiany, wielkie zmiany na Insta. Co to za zmiany są?
Takie bardzo fajne zmiany, znaczy ja uważam, że jedne z tych wszystkich zmian, które ostatnio Instagram wprowadzał, a ich było milion pięćset, sto dziewięćset, to myślę, że ta zmiana, jak oczywiście to wprowadzą, a mają to wprowadzić jeszcze podobno przed wakacjami, E, więc to się okaże. A zmiana jest taka, że będą jakby bardziej promowani na zasadzie e, ory-, oryginalne po prostu treści, czyli e, nie na takie, jak to się mówi? E, z-, takie kopiuj wklej na zasadzie, że na przykład mamy jakiegoś, o właśnie, takie,
Repostowane treści. Jest nawet w Polsce taki profil na, na Instagramie, bardzo duży, który się nazywa Repostuj.
no właśnie, więc, e, takie właśnie materiały, które, nie wiem, mamy słodkie pieski, kotki i tak dalej i na przykład widzimy tego pieska milion tysięcy razy, ale na każdym innym koncie widzimy tego pieska i jest tylko na przykład dodane coś tam, albo nic nie jest dodane.
Albo nic nie jest dodane nawet. Nic, po prostu jest kopiuj wklej.
Jest po prostu kopiuj wklej zrobiony, więc, e, takie treści, jak coś takie coś będzie robił, to po prostu Instagram będzie promował bardziej, e, tą, e, tego twórcy pierwotnego, czyli ten, który jako pierwszy dał tą, e, ten, a tamtych, e, twórców w ogóle nie będzie proponował, więc to już jest w ogóle sygnał do tego, żeby no, żeby, żeby ludzie tak nie robili.
A tamtych twórców w ogóle nie będzie proponował.
E, to tym bardziej. No i będzie stawiana bardzo mocno taka oryginalność, czyli właśnie, żeby tworzyć content taki, który będzie mm, oryginalny, tak? Żebyście po prostu pomyśleli, i to jest to, o czym cały czas za każdym razem mówię na Instagramie, czy to właśnie nawet jak masterclass, jak był ostatnio Nagraj i zmontuj, to o tym bardzo mocno trąbiłam, że trzeba tworzyć takie materiały, trochę dłużej nad nimi posiedzieć, trochę dłużej nad nimi, e, pomyśleć i tak dalej, ale żeby one były po prostu takie wasze, wasze, e, zainspirowane oczywiście, bądź też z głowy totalnie inspiracja jakaś by mogłaby Wam przyjść i robienie to właśnie na, na swój sposób. E, I to będzie właśnie promowane i bardzo się z tego cieszę, bo my mamy dużo takich materiałów, głównie takie materiały robimy. E, I wiadomo, jakbyśmy robili same memy, pieski, kotki i tak dalej, to pewnie może byśmy mieli milionowe zasięgi i tak dalej, ale no nie na tym mi zależy, nie na tym nam zależy i chcemy robić coś, co rzeczywiście ludziom się przyda. No i tutaj jest właśnie to, że takie nagrywanie, y, jakichś pięcio-, sześciosekundowych materiałów i tak dalej z jakimiś opisami, ok, można je przeplatać, ale będzie się jakby liczyło jednak rzeczywiście coś, co jest inne, coś, co jest, co się będzie wyróżniało, coś, co będzie po prostu inne i warto na to postawić. Dlatego warto postawić na to, żeby się nauczyć nagrywać, żeby nauczyć się przynajmniej takiego podstawowego montażu, takiego, co możecie tu i teraz po prostu mając telefon od razu zmontować i dodać, więc uważam, że każdy przedsiębiorca, każdy solo taki przedsiębiorca powinien, nawet jak będzie w późniejszym czasie delegował te, te materiały do właśnie do montażu czy nagrywania, tak na przykład tak jak my, y, mamy firmy, które nam delegują te zadania, to uważam, że powinien wiedzieć, przynajmniej znać takie podstawowe rzeczy, żeby móc to sobie właśnie zmontować, nagrać i po prostu, żeby wiedział, jak to, jak to działa.
Oczywiście to jest tak, że to jeszcze to, co zostało ogłoszone, wzbudza wiele, mm, do, daje wiele do myślenia ze względu na to, że to, co oni powiedzieli, to oczywiście są bardzo ogólne rzeczy i to są wielkie ogólniki. No, generalnie to jest tak, że tam jest rzucone to bardzo ogólnikami, bo tak, wiadomo, że nie będą takiej technicznej strony. Wiadomo, że nie będą tego robić ludzie, czyli to nie ludzie będą weryfikować te posty, czy są oryginalne, czy nie, tylko to będą robić boty. No i te boty muszą być wyszkolone, co mają robić, co mają sprawdzać. Będą sprawdzały na pewno dźwięk, to jest powiedziane, że będą sprawdzały ścieżkę dźwiękową, więc jeżeli będzie ona zmieniona, to będzie coś innego i to już będzie wychwytywane jako inna treść, ale będzie też sprawdzony obraz i tak dalej. No i na to trzeba sobie zwracać uwagę, w jakim stopniu, czyli na przykład wrzucenie mema tego samego, tylko danie na przykład na połowę ekranu swojego opisu już będzie traktowane jako osobna treść, bo tam nawet pod tym oryginalnym postem pojawiły się komentarze od ludzi, że słuchajcie Instagram, czy tam Mossieri, czy kto tam wrzucił ten filmik, słuchaj Mossieri, ale no ja na przykład mam, mam profil, który się zajmuje publikacją memów. No i ja publikuję memy i tam są jakby treści jakichś filmów, więc wiadomo, że to już było powtarzane milion razy, po prostu to jest mem, tylko jest dany jakiś inny opis, czy dalej będzie traktowane i na razie póki co odpowiedzi nie widziałem na ten temat, jeżeli coś będzie, to wkleimy, ale jeżeli póki co nie widziałem żadnej odpowiedzi na ten temat, więc to jest też ciekawe, jak to będzie traktowane. No i jeżeli już faktycznie Instagram zobaczy, że mamy treść, która jest już powielona, to ona nie będzie proponowana w tych miejscach, w których są proponowane rolki, czyli w karcie Reels, tam gdzie scrollujecie sobie rolki, tamtych rolek, które są, które są repostowane, nie będzie. W tej karcie Exploruj nie będzie tego i w podpowiedziach na głównym feedzie, czyli na głównym tam, gdzie macie swoich obserwujących, tamten, to tam się tam czasami pojawiają też jakieś takie rolki twórców, których nie obserwujecie i tam też tego nie będzie. Czyli tak na dobrą sprawę rolka, która będzie repostowana, nie ma żadnej szansy się wybić, bo to są te kanały, w których ona może gdziekolwiek pójść. No i kolejny temat jest taki, że pod tą rolką, która właśnie będzie zrepostowana, będzie odnośnik, ma być odnośnik do oryginalnego twórcy tej właśnie rolki, który, tego czegoś, kiedy ktoś na przykład, czyli ktoś po prostu zerżnął od kogoś, no to będzie informacja o tym, kto to opublikował jako pierwszy i będzie do tej osoby odnośnik, co uważam, że jest fajną rzeczą. No i teraz jakby kolejna sprawa jest taka, że nie ma się co, no tak, tak, jesteś, jesteś, tak. To jest jakby atencjuszka, ale to już chyba wiecie, jeżeli oglądacie nasze filmy i oglądacie nasz profil. No tak, skończ już, skończ już gadać. <laughs> Skończ już gadać. No ja wiem, też cię kocham. No, kocham cię bardzo.
Takie buziaczki takie cię wydałeś, tak? Tak.
Się pokazujesz po prostu, że jesteś taka fajna, że jesteś takim słodkim pieskiem, nie?
Ty masz, masz parcie na szkło.
No, jesteś atencjuszką i masz parcie na szkło.
Masz, masz.
Powiedzieliśmy o tym, o tych zmianach?
Jeszcze tylko jedna rzecz, jeszcze jedna taka rzecz jest, jeżeli chodzi o ten O działanie to też sam algorytm się mocno też ma zmienić.
A, jest jedna, no ważna rzecz, tak.
Algorytm dotychczas działał w ten sposób i działa jeszcze, jak to nagrywamy. To działa w ten sposób, że w momencie, kiedy publikujemy rolkę, to pokazuje się ta nasza rolka osobom, które nas obserwują. I w momencie, kiedy te osoby nas obserwują, zareagują na tą naszą rolkę bardzo pozytywnie i będą lajkować, zapisywać, udostępniać i tak dalej, no to dopiero wtedy Instagram da-, wrzuca te treści dalej do osób, które nas nie obserwują. No i w momencie, kiedy są takie konta, które są większe, mają lepiej jakby tym, w tym wybiciem się, no bo jest ich, mają więcej jakby obserwatorów, więc automatycznie ten zasięg mają większy, no i będzie im łatwiej po prostu jakby dobić się do tych osób, które nas ich nie obserwują. A teraz będzie działało to w taki sposób, że będzie po prostu ten, ta rolka, jak będziecie puszczać rolkę, to ona będzie działała w ten sposób, że będzie puszczana do jakiejś publiki osób, która jest obserwu-, że to są osoby, które Was obserwują i nie obserwują, czyli jakaś publika.
Czyli już jest pierwsza różnica, że nie tylko do obserwujących, tylko po prostu do ludzi, których, który Instagram, algorytm Instagrama uważa, że te treści ich zainteresują.
Już jest pierwsza różnica, dokładnie.
Niezależnie, czy to są wasi obserwujący, czy nie.
Dokładnie. Dokładnie. No i jak będzie puszczał, no jeżeli tam ci ludzie zareagują pozytywnie, to znowu będzie do następnej grupy, do następnej, do następnej, no tak to będzie taki łańcuszek.
Tak, są chyba trzy, są chyba trzy łańcuszki, przynajmniej z tego, co on powiedział na tę chwilę. Wygląda ten, ten, ten sposób, że mamy pierwszy algorytm, ten, który to, co ty powiedziałaś, potem do szerszej publiczności, która się interesuje szerszym spektrum tego tematu, na który zrobiliśmy tę rolkę. I dopiero później, jak tam zostanie ona dobrze odebrana, to potem już będzie wyświetlana wszystkim. No i to chyba wszystko o tym algorytmie i my wracamy do TikToka. I wracamy do naszego clue, meritum. Sonic, punkt czwarty. Dlaczego nas nie ma na TikToku?
Ja próbowałam dać szansę TikTokowi, bo to nie jest tak, że jakby nie i koniec, nawet mówisz tak, bo nawet nie spróbowałaś, nie wiesz, jak tam jest i tak dalej. Nie no, spróbowałam, ale tam mnie ten TikTok jakby tak odpycha, odrzuca, że tam nie ma też takiej relacji pomiędzy e, twoimi, mm, twoimi po prostu osobami, które cię obserwują, czy właśnie tej, pomiędzy tą społecznością. Nie ma tam takiej zażyłości, jak jest to na Instagramie. Znaczy może, może są takie oczywiście konta, gdzie mają tą jakby tą, tą. Ja, ja nie czuję tego w ten sposób. E,
Masz wrażenie większej przypadkowości widowni, która cię obserwuje.
tak, dokładnie. O, właśnie, to też jest bardzo właśnie, że jest taka jakby przypadkowi czasami ludzie uczułam, że, że ten. No i tam jest o wiele, jakby w, w każdych tych platformach jest dużo jakby wiadomo jakichś hejtów czy coś takiego, ale tam to po prostu jest jakby Bardzo dużo tego. No ten TikTok jednak jest dla mnie taki bardzo taki, no toksyczny.
No.
Dużo jest tam takich materiałów, gdzie w ogóle dla mnie, że taki content w ogóle ma miejsce, no to to tak jakby nie jest, o, to nie jest w zgodzie po prostu ze mną. Te materiały, które są tam publikowane, tworzone, robione, może tam są jakieś marki, które są super, świetne i tak dalej, bo może na pewno, na pewno, na pewno są też takie osoby. Patrząc na to, ile mamy czasu we dwójkę z Radkiem, żeby tworzyć materiały, no to trzeba było postawić po prostu i wybrać, jakie, na jakich platformach chcemy być, a plus, jakby plusy były takie, że no YouTube jest też taką platformą, gdzie, tak jak już Radek powiedział wcześniej, te pozytywne strony, ale też jest taką platformą, gdzie ja uważam, że jest jedną z takich najbardziej rozbudowanych, jedną z takich e, najbardziej, wydaje mi się, że najtrudniej tutaj jakby myślę, że działać.
Mhm.
E, jest taka najbardziej wymagają, najbardziej wymagającą platformą, a ja lubię wyzwania. No i też możemy się tu rozgadać, więc jest po prostu, ma tutaj możliwość tej długiej treści, więc to jest fajne, a też chcieliśmy pokazywać jakby backstage, czyli to, co, to, co po prostu tak bardziej, żebyście nas poznali od kuchni, bo Instagram to jest typowo platforma edukacyjna, gdzie tam uczymy, pokazujemy, też oczywiście pokazujemy swój backstage, ale tutaj na YouTubie będziemy
No, dokładnie. No, tam jest tego troszkę, tam jest więcej takiej treści typowo merytorycznej, naukowej, znaczy naukowej, nie naukowej, w ogóle nie naukowej, ale edukacyjnej po prostu, a tutaj jest jakby i nasze przemyślenia, jakiś taki lifestyle właśnie i te rzeczy z naszego życia i jak od czasu do czasu przemycimy jakąś taką, powiedzmy, rzecz, powiedzmy troszeczkę bardziej edukacyjną, jak teraz ostatnio nagrywaliśmy rolkę, o której będziemy mówić, czym są b-rolle i tak dalej.
tak, edukacyjnej po prostu.
Ale to są takie bardzo luźne rzeczy i, i takim formie to będzie. I jakby YouTube daje tą taką możliwość, bardzo fajną, żeby te treści właśnie były. Liczymy, że one się Wam po prostu spodobają.
Dlaczego ty w ogóle tutaj nie lubisz TikToka?
Ja próbowałem, ja nie miałem nigdy TikToka, zainstalowałem sobie go na próbę. Na początku chciałem tam swoje treści, jak jeszcze robiłem sam swoje solo treści, to chciałem sobie tam publikować i tam sobie przez jakiś czas publikowałem, ale po pierwsze, jak ja, jak mi się odpalił TikTok i zobaczyłem, jakie tam są treści, to zobaczyłem, że tam są treści, które mnie w ogóle nie interesują. Jak zobaczyłem jakieś trendy z jakimś tańczeniem i z jakimiś takimi rzeczami, to mnie od razu, to mnie odrzuciło mnie od tego.
Czyli my lubimy tańczyć.
No, wiesz o, wiesz o co chodzi, nie? To jest w ogóle jak... No, dla mnie to jest, nie interesują mnie takie treści. Yy, kolejna sprawa to ja wiem, że wszystkie platformy są zrobione po to, żeby uzależniać widza, natomiast yy, uważam, że TikTok jest tak platformą, tak bardzo nasterowaną te wszystkie rzeczy odnośnie tych algorytmów, które mają cię uzależnić do platformy i do niej przyssać. To jest, uważam, że bardzo stra- że to jest straszne, że to jest posunięte już naprawdę do takich granic. Dużo ludzi, twórców nawet, których ja na przykład gdzieś tam oglądam na YouTubie, mówi o tym, że słuchajcie, no kurde, ja na przykład zainstalowałem TikToka, bo ja odpalam TikToka i nagle patrzę i minęło półtorej godziny albo dwie. Bo po prostu na scrollowaniu tych rzeczy. To też sami zobaczcie sobie, że jak odpalicie sobie aplikację Instagrama czy YouTube'a, to odpalają wam się jakieś tam proponowane treści i tak dalej. Jak odpalacie aplikację TikToka, od razu wam się puszcza jakiś filmik. Nie? Od razu jest filmik, od razu jest do, zachęcę cię do tego, żebyś obejrzała i sobie przeskrolowała dalej. Nie ma, że musisz wejść w jakąś ten, tylko od razu jest to. Co nie jest powiedziane, że Instagram też tego kiedyś nie wprowadził, to jest mega skuteczne. Ale mnie to już odrzuca na przykład, nie? No i mam wrażenie, że przynajmniej wiadomo, że tam są też treści, tam nie wszystkie treści na TikToku są złe, bo jest dużo fajnych twórców na TikToku, oczywiście, że tak jest, na bank. Natomiast no dużo jest tych treści. Ja często na nie trafiałem, może jeszcze nie nakarmiłem po prostu algorytmu jakąś taką treścią, która mnie interesuje. Moment, bo wiatr. Ale chodzi po prostu o to, że ja mam też wrażenie, że w dużej części, nie w całej całości, ale w dużej części TikTok jest skierowany do jednak tej mm, widowni, która ma mniej lat.
Po prostu tam wydaje mi się, że nie ma nasze, tam nie ma naszej grupy docelowej też.
Do niższa demografia. No tam naszej grupy docelowej jest na pewno mniej niż na przykład na takim Instagramie, ale ja mówię od siebie jako też od punktu odbiorcy treści.
No. Mhm. Mhm.
Że tam są treści raczej do młodszych widzów, mam wrażenie, w większej części niż na YouTubie czy na, czy na Instagramie, nie?
Mhm.
Bo jednak YouTube jest dużo starszą platformą, więc tam jak zaczynały się kierować te treści, to też te treści były, na początku na YouTubie był prawie sam gaming, nie? I jakby ci ludzie dorastali wraz z tą platformą, bo ta platforma jest już od kilkunastu lat. No i ci ludzie dorośli, zostali na tej platformie i teraz ci ludzie już mają rodziny i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, nie? A jednak TikTok jest świeżą raczej platformą, więc jeszcze ci ta widownia nie miała szansy z nimi dorosnąć. No i mi to na przykład nie leży, nie? Przez to, że to takie są tam treści, a nie inne.
Plus z tego filmu, żebyście też wiedzieli tak na, na koniec, to pamiętajcie, żeby po prostu mieć jakąś, jakąś, jakąś dodatkowo, dodatkowe medium, gdzie macie jeszcze ten kontakt z waszymi odbiorcami. Lista mailingowa to jest, uważam, że najlepsza opcja na początek do, do wykorzystania i do budowania tej bazy. Ta baza się buduje powolutku bardzo, ale, ale warto ją założyć od samego początku, jeżeli macie w planach budowanie marki osobistej, w ogóle jakby działanie w internecie jako twórca, nie jako tylko marka osobista, tylko też jako twórca, działania i tak dalej, no to uważam, że ta baza mailingowa musi być, a w szczególności jeżeli planujecie kiedyś jakieś sprzedaże produktów elektronicznych, produktów, usług e, takich e, fizycznych, e, to, to uważam, że to jest must have. To pamiętajcie, aby subskrybować nasz kanał, dać łapkę w górę, e, dawajcie subskrypcję, dawajcie łapki w górę, bo nam to bardzo pomoże.
Tak jest. Jeżeli macie jakieś przemyślenia na temat TikToka i tych treści, które są tam publikowane i ogólnie całej tej sytuacji, to dajcie znać w komentarzu. Chętnie poczytamy, może nasze przemyślenia albo się z nimi zgadzacie, albo się na przykład nie zgadzacie. Najfajniej, jakbyście się z nimi nie zgadzali <laughs> i potrafili to jakoś uargumentować.
Może nas przekonacie do tego, żeby tam...
No, najfajniej jakbyście się nie zgadzali i po prostu dali jakiś komentarz, który jakoś argumentuje w inną stronę, bo macie na przykład jakieś inne przemyślenia zupełnie, które w ogóle się z nami nie zgadzają. I wtedy się może wywiązać jakaś ciekawa dyskusja w komentarzach. I mi się to bardzo podoba i bardzo bym chciał chętnie podyskutować. Więc jeżeli coś dacie znać, to my na pewno to odpiszemy i coś pogadamy, nie? Więc dzięki, pamiętajcie subskrybować, lajkować. Trzymajcie się, na razie, see ya!
Pa!